Przeczytam wiersz Pszczoły 2. Inspiracją do napisania tego wiersza były pszczoły, przyroda, której jesteśmy częścią. Najlepiej to widać z kosmosu. Przyroda nieustannie nas uczy. Wróble wierności, pszczoły współpracy i harmonii. Szympansy dlatego się nie rozwinęły, że nie potrafią współpracować. Społeczeństwa, które lepiej współpracują, rozwijają się szybciej. Te, które nie potrafią dobrze współpracować, rozwijają się wolniej, bądź już ich nie ma. Wiersz Pszczoły. Kto do końca pojąć zdoła, co my pszczołom zawdzięczamy? Kto? Że zboża, miód i zioła oraz leki od nich mamy. I że miód ich nektarowy, tak jak dobro, się nie psuje. I nie tylko jest on zdrowy, ale jeszcze jak smakuje. Że ponadto geniusz roju w ich podziale powinności ma nie tylko gen spokoju, ale ma gen zależności. Że tu spójrzmy w ład hierarchii oraz w rozwój zdarzeń toku, czyż on nie ma w ich monarchii tej spójności jak pór roku? Najpierw pszczoła jest sprzątaczką, plastry sprząta z nieczystości, a na końcu jest zbieraczką w płatkach kwiatów wtedy gości. A pszczół rozwój po kolei. Wpierw jest pszczoła karmicielką, potem z wosku klastry klei, tak by zostać tropicielką. To się staje jak w awansie, jakby duch miał ją w opiece, jakby działo się to w transie. I tak w każdej jest pasiece. Duch pszczół bowiem, ducha prawem, poprzez pola swe morficzne i wspólnoty ich przejawem jest społeczny bezgranicznie. W pszczelim duchu jest współpraca. Ona dzieli co, jak, ile. Ład pszczół zawsze w sens obraca, również czas i każdą chwilę. Pszczoły tedy w ducha mocy całą siebie innym daje i przy ducha też pomocy częścią roju się też staje. Tu do ludzi się odwołam, będąc w roju, co ciekawe, może sedno tym przywołam, doświadczamy swego awe. Cóż, podobnie tak jak pszczoły, też żyjemy w zbiorowości, zda się również jak żywioły, w swej zbiorowej świadomości. A świadomość w ludzkim ulu magii zgody jest kruszyną i jak szczęście w karcim fulu bogacenia się przyczyną. Wiersz napisałem w kwietniu 2017 roku.